Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice. Uwaga, uwaga, drodzy mieszkańcy Biecza, już w niedzielę 21 września 2025 roku w Bieczu Biecki Jarmark Kultury, Jarmark Regionalnych Specjałów Rękodzieła 2025 w Bieczu. Tego dnia organizatorzy imprezy przygotowali dla mieszkańców Biecza i okolic wiele atrakcji. Uroczyste otwarcie jarmarku, występ przedszkolaków z gminnego przedszkola w Bieczu, animacje dla najmłodszych, występ zespołu tanecznego Impuls z ZSP w Libuszy, występ Izabeli Rębiarz, uczennicy ZSP w Libuszy, taniec nowoczesny, występ Aleksandry Bochenek, uczennicy ZSP w Strzeszynie, utwory na ksylofonie. Występ Macieja Ryby, absolwenta Szkoły Muzycznej w Tuchowie, na akordeonie. Występ Apolonii Marszałek, uczennicy SP nr 1 w Bieczu, piosenka francuska i polska. Występ Mateusza Podolski, akordeonisty, absolwenta Akademii Muzycznej w Katowicach, laureata licznych konkursów, koncertujący w Polsce i za granicą i wiele innych atrakcji. Szczegóły na plakacie. W imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Biecza już w niedzielę 21 września 2025 roku od godziny 13 na Biecki Jarmark Kultury, Jarmark Regionalnych Specjałów i Rękodzieła 2025 w Bieczu. Szymon Konieczny, strona Facebooku, Koncertomania Jasielska i okolice.